Hej, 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 cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Nie wiem jak wy, ale ja w przypadki nie wierzę i o tym będzie dzisiaj nieco, nieco dłużej. E, może zacznę od tego, że teraz w weekendy mam wykłady i wczoraj na przykład wykład skończył mi się przed godziną dwudziestą, a z racji tego, że był pierwszy piątek, to ja zawsze sobie na ustaloną godzinę chodzę do kościoła na czuwanie nocne przed Najświętszym Sakramentem, tak? Jeszcze do niedawna wystawianie było całonocne, teraz, teraz do dwudziestej trzeciej, więc jest nieco więcej osób w kościele o danej godzinie. Ale to nie wiem. Dobra, nie o tym miało być. Tak więc skończyły się wykłady jakoś przed dwudziestą. Zebrałam się. Początkowo miałam być na dwudziestą, ale byłam jakoś o dziesięć po chyba na godzinkę, bo wiecie, że to generalnie adoracja jest dla mnie ważna i mi ona bardzo dużo daje. I o dziwo, żeby było ciekawiej, pojechał ze mną na tą godzinkę mój mąż, co się bardzo rzadko zdarza, za co też jestem gdzieś tam Panu Bogu wdzięczna, ale po kolei. Na godzinę szóstą rano oczywiście pojechałam na nabożeństwo pierwsze sobotnie, no bo mm, zawsze tak staram się robić, chyba że gdzieś tam wypadnie mi ta pierwsza sobota na szóstą rano do pracy, no to wtedy nie mam możliwości, ale z reguły idę na nabożeństwo pierwszosobotnie. I wychodzę, słuchajcie, z tego kościoła i już czuję, bo ja jakoś tak to mam, że to czuję, że coś będzie. Tam sobie myślę, oho, robota będzie, Pan Bóg tam do mnie ma coś do roboty. No i podchodzi do mnie znajoma i mówi tak, bo oczywiście było jeszcze dzisiaj młodzianków, tak, Świętego Błażeja z błogosławieństwem, mm, tak, patronu od chorób gardła. No i podchodzi do mnie znajoma i, i, i mówi, yy, a ty to tak wierzysz, że to pomoże? Wiesz, no, mnie jeszcze niedawno, czy jeszcze dzisiaj, chyba już nie pamiętam, jak ona mówiła, yy, bolało gardło, no i teraz nie wiem, no ty to wierzysz, że to tak pomoże? Ja tak patrzę na nią. Jeszcze dwa dni temu wysłałam do wykładowcy yy, pracę ze streszczeniem i prezentacją ze slajdów dotyczącą przypowieści o ziarnie gorczycy. No, w sumie takiej sama sobie wybrałam. I y, patrzę na nie i mówię, a co Pan Jezus powiedział? No co powiedział? Wystarczy nam wiary jak ziarnka gorczycy, tak? I ona y, patrzy na mnie, mówi tak. Naprawdę? Ja mówię, no naprawdę. Wiesz? Uwierz. No to jak tylko uwierzysz, to wystarczy wierzyć, to, to na pewno ci pomoże. Czemu miałoby nie pomóc, nie? No, no myślę, no to dobra, co miałam powiedzieć, powiedziałam. Ale patrzę, podchodzi kolejna kobieta. I już czuję, że tu jest coś więcej do zrobienia. I ona tak prawie się rozpłakała. Ze łzami w oczach mi powiedziała, że ona nie jest z naszej parafii, ale gdzieś tak jakoś, nie wiem nawet, czy ona była na tej mszy, gdzieś tam jakoś się tak nawinęła. Tak, chyba była na mszy, bo była z mężem, samochodem. Ona jest z pobliskiej parafii. Gdzieś tam się nawinęła, znaczy ona już z daleka mnie widziała i ona mnie rozpoznała, bo myśmy razem były na pielgrzymce na Kalwarii Zebrzydowskiej, na górze Kalwarii. No i ona mnie pamięta i zaczęła zaczęła o sąsiedzie mi opowiadać, który jest bardzo ciężko chory na raka. No i ze łzami w oczach mówi, że już lekarze rozkładają ręce, że już nie ma ratunku i że co, co, co tu zrobić, pyta się mnie, co, co by tu zrobić? Co tu robić? A ja mówię, no jak co robić? E, po pierwsze trzeba się modlić. E, modlitwa pomoże. No, tak jakby z takim niedowierzaniem. Po drugie, może, nie wiem, tak mi przyszło do głowy, no wiecie, tak z automatu, pić jakąś świętą wodę, jakąś taką, nie wiem, poświęconą. U nas na przykład święci się sakramentalia, tak? Wystarczy wiary i oczywiście czemu miałby nie pomóc. A ona mówi do mnie, a skąd taką wodę świętą wziąć? A ja mówię, a ja mam. Ona mówi, a mogłabym do pani przyjechać? Ja mówię, no jak najbardziej. Czemu nie? Ona opowiada, że pan choruje na raka jelit, że już po prostu nie ma szans, że chudnie w oczach, że gdzieś tam um, Uzębienie już traci i, i, i wszystko po kolei się sypie, tak? I, i że pan w sile wieku i ma gospodarstwo, jest potrzebny i rodzina płacze i, i no i ona już też <laughs> prawie, że mi płacze. I ja mówię, wie pan co, ja teraz jadę do domu, może pani jechać za mną? Jadam oczywiście, bo mam, byłam na pielgrzymce w Gidlach i od Matki Bożej Gidelskiej przywiozłam kąpiółkę, pokazywałam wam, mówiłam wam o niej. I od Matki Bożej Leśniowieckiej przywiozłam całą butelkę wody ze źródełka. No i tak pomyślałam, że, że dlaczego mam im nie dać. Mówię jeszcze do tej pani, może pomoże, a na pewno nie zaszkodzi, a przede wszystkim to trzeba się modlić i ja się też będę modlić. No i przyjechałam do domu, bo ósma trzydzieści zaczynały mi się dzisiaj wykłady e, z teologii i e, chwilę jeszcze się nie zaczęły, już dzwonek do drzwi, ja oczywiście wychodzę, e, przyniosłam tą wodę e, od Matki Bożej Leśniowieckiej z autentyczną jeszcze etykietą i przyniosłam to winko, takie malusieńkie, wiecie, taka ampułeczka, tak zwana kąpiółka. Jeszcze tak tym zaczęłam potrząsać i tą wodą też. Nie wiem, czemu w sumie tak zrobiłam. No i dałam jej. Dostałam za to paczkę ptasiego mleczka. <laughs> No mówię, że oczywiście nie trzeba, ale pani mi wcisnęła z takiej wdzięczności. I, i mówi, a skąd będę wiedziała, jak się modlić? Ja mówię, że no, ja miałam taką książeczkę, ale dałam mojej mamie, bo moja mama właśnie yy, w ten sposób została uzdrowiona yy, po chorobie czerniaka gałki ocznej, po leczeniu. Więc y, ja wierzę, że to naprawdę pomaga, tylko trzeba wierzyć, trzeba po prostu wiary i modlitwy. Więc zaleciłam pani, żeby sobie po prostu poszukała modlitwy do Matki Bożej z Gidli i Matki Bożej Leśniowieckiej. No i aha, jeszcze po, <laughs> jeszcze co. Dałam oczywiście pani świadectwo moje, bo powiedziałam też, oczywiście zaprosiłam na naszą mszę świętą z intencją uzdrowienia duszy i ciała do nas, do parafii. Teraz akurat będzie piąty czwartek miesiąca, w lutym wypada. No i mówię, że na mszy też święci się sakramentalia. Ona mówi, że tak, tak, słyszała, tylko ona nie wie właśnie, czy jak przyniesie ze sobą, czy ma to trzymać przy sobie wodę, sól i olej, czy ma zanieść pod y, ołtarz. Ja mówię, nie, nie, trzymać przy sobie w ławce, ksiądz podejdzie, bo przechodził będzie przez e, kościół, więc poświęci. Mm, Nie trzeba się tym przejmować. E, że czegoś komuś nie poświęci. No i mówię, i zapraszam na tą mszę, bo warto. Ja mówię, jestem przykładem tego, że zostałam niedawno na tejże właśnie mszy uzdrowiona z rwy kulszowej, gdzie nie mogłam się dosłownie wyprostować i w momencie, kiedy właśnie kapłan przechodził obok mnie z Najświętszym Sakramentem się zatrzymał tak, to ja e, przeszedł mi jedną stroną ciała, całą tą stroną, którą mnie trzymał taki prąd i potem już po mszy normalnie mogłam się wyprostować i, i, i bez żadnego bólu wrócić do domu i to było dla mnie takie wow, naprawdę, naprawdę to był dla mnie taki mały cud. Mały, nie mały, dla mnie nie mały. Więc dałam przy okazji świadectwo, zaprosiłam na mszę, poinstruowałam, jak się modlić, jak używać. Pani pojechała, zaczęły się wykłady i na wykładach był dzisiaj pięcioksiąg i potem był temat Kaina i Abla. I na jednym ze slajdów ksiądz zaznaczył słowo powtarzające się. Brat twój, brat swój, tak? I ja szybko na czerwono, jak szybko sobie policzyłam, gdzie tak pach, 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 siedem. No i pytam księdza, czy to ta siódemka to jest taki celowy zabieg autora, czy to tak, mm, tak wyszło, czy coś może mi na ten temat więcej powiedzieć. No i ksiądz mówi, że siódemka to jest y, taki symbol pełni. Tam było też mowa o ofierze Abla, tak, który składał ofiarę jakby z tego, co miał najlepsze, czyli taką ofiarę doskonałą. No i o, o, ofiara Kaina już taka mniej doskonała, tak. I, no i zwróciłam na tą siódemkę uwagę, po czym ksiądz mówi, że chwila przerwy i wrócił już do, jakby zaczął od nowego tematu, tematu potopu, w którym nawiązał do siedmiu praw Noego. I myślę sobie, tu siedem i tu siedem, fajnie, no tak, tak się jakoś tak mi to składa, prawda? I, i jeszcze mowa była o tęczy, o Nowym Przymierzu, tęczu, tęczy siedmiu, siedmiu kolorów, siedmiu kolorów, tak? I, no i coś, o czym nie, nie wiem, nie myślałam o tym wcześniej, nie, nie pomyślałabym, taka jakaś no, ciekawostka, taka powiem wiedza bardzo w przystępny sposób podana, bardzo ciekawe te wykłady mieliśmy, szkoda, że już się skończyły w sumie na ten semestr, um, ale co, i skończyliśmy o godzinie trzynastej.
I gdzieś tak po czternastej gdzieś tam zaglądam, a znajomy pisze, że ogląda na T V P Historia The Chosen. Jako że ja oglądałam The Chosen, pierwszy sezon na Netflixie, wszystkie odcinki, więc zalogowałam się szybciuteńko, już wprawdzie po czasie, już jakiś czas film leciał na W T V P kropka P L, na historię. I jakoś tak spisaliśmy się razem, oglądaliśmy razem ten film i no i w trakcie też komentowaliśmy razem, nie? No i słuchajcie, mm, kończy się film na... Kończy się, jak to powiedzieć, film kończy się takim obrazem, gdzie Pan Jezus mówi, wypowiada takie słowo: czasami wodę trzeba zamieszać. I uśmiecha się, tak, tak, takim tym swoim tajemniczym uśmiechem, który mówi: ja już coś wiem, a wy jeszcze tego nie wiecie. Ja znam ten uśmiech, tak? I właśnie Piotr też jeszcze skomentował. Mnie oczywiście najbardziej zatrzymało to zdanie. Czasami trzeba wodę zamieszać. To było ostatnie zdanie, które pojawiło się w tym filmie. Ja na uwagę, na, na co Piotr zwrócił mi uwagę, mówi, a widziałaś ten uśmiech, e, e, jakby, w którym jakby mówi, e, ja e, znam tą tajemnicę, którą wy jeszcze nie wiecie. No i zaczęliśmy tam się wymieniać y, tymi spostrzeżeniami znowuż. Ja o tej wodzie i mówię, wiesz co, z wodą to ja mam pewien pomysł, ale to może jeszcze za wcześnie. No mówi, ale jaki pomysł? Ale no to pisz już, po co czekać, po co za wcześnie, jakie za wcześnie. No i zaczęłam mu opowiadać, że rankiem miałam gościa, tak, pani, która potrzebowała do chorego, tak, dałam tą wodę, nie wiem czemu, potrząsnęłam tym winkiem, potrząsnęłam tą wodą, no i też w pewnym momencie ta pani mówi, żebym sobie może tego winka odlała, żebym też miała do siebie. No i mi się przypomniało, tak myślę, do czego by odlać tej kąpiółki.
E, przypomniało mi się, jak jeszcze za czasów pandemii w kościele były koszyczki wystawione z wodą święconą, takie małe buteleczki białe z takim krzyżykiem, na którym był napis woda święcona. E, no i przyniosłam tą buteleczkę i przy pani odlałam dosłownie ociupinkę, tyle odrobinkę. I mówię tej pani, no, zmiesza się, ale to nic, to nic nie szkodzi. Tak? I, i, i e, pani dałam resztę, no i pojechali. No i tutaj to zdanie, czasami wodę trzeba zamieszać. No i Piotr się śmieje, mówi, wiesz, to teraz to takie zmieszane, to masz wodę z winem, no jak konsekrowane, to przecież księża tak robią, mówi, <laughs> to weź i teraz to wypij, nie? A, ale tak, wiecie, ja tak spontanicznie mówię, o, czemu nie? Mogę wypić, czemu nie? I, i padło takie zdanie ofiara, nie? I przypomniała mi się ta o, o, ofiara yy, Abla, ofiara yy, doskonała, czy pełnia, pełnia ofiary doskonała, jakoś coś takiego. Dobrze. No, dobrze, nie wiem czemu akurat to mi się tak yy, skojarzyło, ja nie wiem, ale no właśnie najciekawsze było to, że, że ja autentycznie zmieszałam tą wodę z winem <laughs> przy tej pani, po czym o godzinie, która była, to była ósma piętnaście, ósma dwadzieścia, po czym o godzinie piętnastej, jakoś tak, czy coś po piętnastej, yy, słyszę właśnie w The Chosen yy, ostatnie zdanie, czasami trzeba wodę zmieszać, tak, jeszcze ten, ten uśmiech. No. Aha, no i jeszcze jak opowiadałam właśnie o, no bo Piotr nie rozumiał, skąd to wino, skąd ta kąpiółka, skąd w ogóle taki obrzęd święcenia tego wina. Ja wysłałam mu obrazek z figurką, że to takie maleństwo, tak, takie malusieńkie. W koronie figurka mierzy dziewięć centymetrów, a, a bez korony siedem. No i Piotr, pytajnik siedem. Od razu mi się przypomniało siedem. Z siedem razy w tym tekście, tak, brat? I siedem praw Noego i mówię, o, to już dzisiaj trzecia siódemka, no nie. No i dlatego tak e, e, mówię, że Ja nie wierzę w przypadki. To, że dzisiaj tak akurat mi się wszystko poskładało, to myślę, że to takie nieprzypadkowe i to <laughs> dla mnie wszystko jest takie wow. A może coś czasem <clears throat> źle interpretuję, czy nie tak interpretuję, czy sobie dopowiadam, czy sobie nie wiem, czy coś wyolbrzymiam, może tak być, może nie. E, aczkolwiek powiem tak, no wyłapuję takie różne niuanse i to jest dla mnie naprawdę niesamowite. Niesamowite. I, i no, <laughs> ja dzisiaj powiedziałam, że wow, Pan Jezus po prostu działa i dla Niego nie ma czasu ani przestrzeni. I, i ja to zdanie, <laughs> które on powiedział, czasami wodę trzeba zmieszać, zamieszać, zamieszać. Ja jeszcze tak tym winkiem potrząsała, tak, tak, tak sobie, tak jakbym zupełnie coś tam mieszała, nie? Tak jeszcze przy tej pani. I w drugą ręce tą wodę. I dopiero potem się zorientowałam po południu, jak to zdanie padło, że no przecież, przecież to rano było, tak, nie? I tak jakby on stał koło mnie teraz, tutaj i mówił do mnie to zdanie. Super, nie? Też tak myślę. I wiecie, ja chcę wierzyć w to, że ten pan zostanie naprawdę uzdrowiony, że podejdą do tego z taką wiarą i że naprawdę Pan Bóg okaże w ten sposób swoją moc, bo lekarze rozkładają ręce. No myślę, że to wszystko jest po coś. Tak myślę. A jeśli możecie, to proszę pomódlcie się za pana Eugeniusza. Tyle mogę powiedzieć, więcej nie powiem. Dobrej nocy, trzymajcie się, pa pa!